Podstawowa koncepcja jest zła. Życie nie opiera się na drabinie, gdzie im wyżej, tym lepiej. Życie opiera się na jej odwrotności. To, co najważniejsze, to grunt, na którym drabina się trzyma. Synteza życia jest dużo ważniejsza niż analiza śmierci. Żyjemy w czasach śmierci, gdzie zalewają nas śmieci i odbierają nam możliwość tworzenia. Nie zostaliśmy wcale wypędzeni z raju, do którego mamy trafić po naszej śmierci. To fałsz. Zostaliśmy wypędzeni z raju w momencie naszych narodzin. I to od nas zależy, czy stworzymy na tym świecie raj, czy piekło. Zarówno dla nas samych, jak i innych mieszkańców planety, regionów, osiedli, domów czy mieszkań. Koncepcja drabiny jest zła, bo zakłada, że Bóg mieszka w niebiosach. Tymczasem bóstwa mieszkają w nas samych. To najdoskonalsze formy nas, które są ukryte pod fałdami strachu i warunkowania. Jesteśmy warunkowani wzrokowo, dlatego tak ważne jest, by ludzie widzieli i byli wizualnie bodźcowani. Im więcej bodźców, tym większy stres. Pismo, telewizja, komputery, ekrany telefonów. Im więcej bodźców, tym lepiej. Słowo było na początku, a słowo się słyszy. Dlatego prorocy mówili, nie pokazywali cudów. To fikcja, bo cudów nie ma i żaden człowiek nie potrafi sprawić, by cud powstał. Poza jednym, poza mną. Znam jeden cud, bardzo prosty. Potrafię sprawić, by coś nie zadziałało i dać ci możliwość pomocy mnie. Razem sprawimy, że coś jednocześnie może działać w twoich rękach i nie działać w moich. Tak tworzy się podstawa.